Moi drodzy, witam was bardzo gorąco w pierwszym specjalnym moim kanale z okazji 1000 subskrypcji. Naprawdę wam mega bardzo dziękuję za tak liczną aktywność na moim kanale i moi drodzy, w dzisiejszym oczywiście specjalu będziemy oglądać oraz oceniać konta widzów. Także moi drodzy, jeśli wam się przede wszystkim spodobał ten specjal i chcecie więcej właśnie odcinków z oceniania kanałów, to będzie kolejny specjal na 2000 subskrypcji. No chyba że wbijecie pod tym odcinkiem 200 łapek w górę, to od razu wlatuje kolejny odcinek właśnie z oceniania kont widzów. Także moi drodzy, zapraszam was bardzo gorąco do łapkowania, komentowania oraz zostawienia właśnie subskrypcji na moim kanale, abyście byli zawsze na bieżąco z najnowszymi odcineczkami. I mam nadzieję, że właśnie w dzisiejszym odcinku znajdziemy sobie takie mega fajne perełki, takie kanały, które są mało znane, a mam nadzieję, że uda mi się właśnie was tak w mniejszym lub większym stopniu może tak troszeczkę wypromować, jeśli naprawdę mi się spodoba wasz kanał. Także oglądajcie, możliwe, że właśnie wasz kanał w dzisiejszym odcinku się pojawił, nie wiadomo. Oglądajcie do końca. No i przede wszystkim właśnie ogarnijcie sobie jakiś dobry popcorn, bo naprawdę będzie się bardzo, bardzo działo. Także moi drodzy, pod ostatnim odcinkiem zostawiliście tyle komentarzy, że nie jestem w stanie dzisiaj ocenić tego wszystkiego, bo gdybym miał ocenić tyle waszych kanałów, tyle ile zostawiliście komentarzy, to moi drodzy, zajęłoby mi to dosłownie ponad tydzień. Także w dzisiejszym oczywiście odcinku ocenię około 5 kanałów. No i standardowo, jeśli chcecie więcej właśnie tego typu specjali, to moi drodzy, pamiętajcie, 2000 subskrypcji będzie kolejny specjal, także zapraszam was bardzo gorąco do zasubskrybowania kanału. No i co, widzimy się teraz na pierwszym kanale. No dobrze, no to pierwszy kanał to będzie Kellus, witam cię bardzo gorąco. I tak, baner, mój drogi, baner jest bardzo fajny, tylko napis, nazwa kanału jest troszeczkę mało widoczna, także popracuj lepiej nad tym. Polecam, żebyś właśnie zwiększył ten napis, aby był troszeczkę większy, także nad tym popracuj. I tak, awatar. Awatar w sumie też. Wydaje mi się, że jednak awatar jednak to musi być takie bardziej odzwierciedlenie twojego kanału, także napis, zrób sobie fajny właśnie jakiś taki napis, także popracuj nad tym troszeczkę. Także tak, informacja ogólna, opis. No jednak lepiej, żebyś zrobił opis, bo faktycznie jednak według mnie opis jest bardzo ważny, bo jak faktycznie ludzie chcą do ciebie wchodzić, to zwracają jednak uwagę na opis twojego kanału, także opis sobie zrób jakiś tam. Mamy tutaj tak, kanały, mamy tutaj wideo, miniaturki, miniaturki. Miniaturka to jest obowiązek, także lepiej zrób dobrą miniaturkę, bo faktycznie jednak ludzie wolą wchodzić na kanał, gdzie jest dobrze zrobiona miniaturka, a zrobienie miniaturki to jest dosłownie 5 minut. Jest masa po prostu ludzi na grupkach na Facebooku, ewentualnie gdzieś indziej, gdzie naprawdę robią i miniaturki, robią i banery, i awatary, nawet za darmo. Może nie są to jakieś naprawdę mega fajne miniaturki, ale jednak są zrobione tak estetycznie po prostu, gdzie nawet ładnie to wygląda, więc faktycznie jeśli nie potraficie robić albo jesteście po prostu leniami i wam się nie chce, to są od tego ludzie, którzy przyjemnością zrobią naprawdę wam za darmo, także szukajcie właśnie na grupkach na Facebooku osób, które będą chciały to zrobić. I tak, strona główna, tutaj coś jeszcze jest, nie, także zerknijmy sobie może do twojego filmu, bo jestem bardziej ciekaw twojego filmu. Mamy tu jakąś rekrutację do gildii, także czekajcie, słuchawy zakładam.
Siema, Misby, robimy
Szumi ci strasznie mikrofon. Ja już nagrywałem poradnik na moim kanale, jak odszumić mikrofon, to jest dosłownie 2 sekundy, także zerknij sobie do opisu, bo faktycznie szumy są troszeczkę.
No,
Siema, tu Pastor.
O, siema, siema.
Organizuję grać do gildii. Wymagania to
15 plus.
15 <laughs> plus, moi drodzy, to są wymagania.
dobre KD, wysoki ranking.
Dobre KD musi być.
Tak, patolita.
Nie wiem, co to znaczy, bo nie gram na tych <laughs> serwerach.
I zapraszamy na rekrutację TZSDV, lista w opisie, jak i TeamSpeak.
Widzisz, mordeczko, jeszcze ci robię tutaj promo <laughs> twojego serwa.
No i co, kurwa. Jebać pastora, grubą pałę z monsterami.
No jebać, kurwę.
O ty kurwa.
<laughs> Nie no, fajne, fajne. Powiem ci tak, ogólnie głos masz spoko, mikrofon też jest w miarę okej, tylko faktycznie szumy. Szumy musi zlikwidować, to jest dosłownie 2 sekundy, bo faktycznie troszeczkę przeszkadzają. I tak, baner jest w miarę ok, także wystarczy tylko zmienić napis, awatar zrób w miarę ok. Popracuj jeszcze nad opisem, bo to jest obowiązek, mój drogi. Widzę, że masz 800 wyświetleń i 850 subów. Wytyfy. Czy ktoś tutaj może kupił subskrypcję? A. Ewentualnie miałeś pewnie stare jakieś filmiki i pewnie usunąłeś, także okej. <laughs> Dobra, więc no to co? No to kolejny kanał, moi drodzy. Także kolejnym kanałem na naszej liście jest kanał D2AKO. <laughs> Wybacz, że to tak mówię, ale nie wiem, jak mam powiedzieć, naprawdę, wybacz. Dobra, mamy tak, baner jest w miarę okej wykonany, w miarę okej takim, no przyzwoicie. Znaczy ja bym tutaj jeszcze nad tym troszeczkę popracował, zrobił taki troszeczkę ładniejszy, ale jeśli jesteś leniem, ci się nie chce, ewentualnie nie umiesz, jest masa poradników na polskim YouTube, jak zrobić dobry baner, także zerknij sobie na, wiesz, nie chcę, żebyś tutaj teraz pomyślał, że cię hejtuję czy coś, ale nie, to jest po prostu moja tylko subiektywna opinia, taka, wiecie, krytyka i jeśli naprawdę nie umiesz, to zerknij sobie gdzieś tam na YouTube czy coś, żeby właśnie zrobić troszeczkę lepszy, tak żeby był bardziej taki, wiecie, tak żeby po prostu przyciągnąć osoby i tak, informacje ogólne, o, no i widzicie, da się zrobić opis, da się, nawet opis fajnie zrobiony, także o, fajny napis subskrybuj, tutaj mamy oczywiście nasze subskrypcje, już ma 78, także no już powinieneś to aktualizować opis, także no, że masz 70, widzisz, trzeba uzupełniać. 2700 wyświetleń, także mamy tak, wideo, miniaturki, kolejna osoba, która nawet nie ma miniaturki, także no, mówię tak, zrób to, co ci mówiłem wcześniej, znaczy to zrób to, co mówiłem wcześniej właśnie pod postem, właśnie pod kanałem kolegi, także miniaturki moim zdaniem są obowiązkowe, naprawdę to jest chwila roboty i zerknijmy sobie na jeszcze jedno wideo, na takie króciutkie, budujemy magazyn, ja jestem ciekaw tutaj, magazyn.
Ohio moi byczki, z tej strony Dako. W dzisiejszym odcinku będziemy
Słabo cię troszeczkę słychać i mikrofon szumi, ten sam problem, więc zwiększ sobie mikrofon i odszum.
budować piwnicę. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy.
Ale chillaucik, nie no, intro fajne, fajne.
No to witam, drodzy widzowie.
<laughs> Witam, dzień dobry.
Dawno nie widziałem co po takich liczbach, takie liczby pod odcinkami. Mianowicie chodzi mi o 14 łapki w górę i 3 łapki w dół w ciągu paru No, w ciągu jednej godziny.
Słyszycie, takie liczby. 14 łapek w górę. 3 łapki w dół. W ciągu jednej godziny, słyszycie to? To są wyświetlenia.
Więc naprawdę bardzo dziękuję za to.
<laughs> Ja to również dziękuję.
No jak widzicie, dom się troszkę zmienił. Tutaj filary dodałem.
Filary dodał młody Bob budowniczy.
Podłoga jest, skrzynki, ach,
<laughs>
mam, no.
Nie no, okej, nie no, spoko, spoko, tylko tak jak mówiłem, przede wszystkim mikrofon, zwiększ sobie właśnie czułość, tak żeby po prostu było bardziej, żeby dźwięk po prostu był głośniejszy oraz odszum sobie, także chyba tyle, no i miniaturki i w sumie tyle, kanał nawet spoko, także pozdrawiam cię bardzo gorąco i przechodzimy, moi drodzy, do kolejnego kanału.
Słuchaj, jak już oglądanko i się.
Także, moi drodzy, kolejnym kanałem to jest Wolfik192.pl. Pozdrawiam cię bardzo gorąco. No i w końcu mamy miniaturki, także jest ok, możecie teraz bić brawa, moi drodzy, mamy miniatury. Tak, baneru nie ma. Słabiutko, mój drogi, słabiutko, jak możesz baneru nie zrobić, nie? Awatar w sumie taki fajny, takie różowe coś, z jakiejś pewnie bajki, nie wiem, informacje ogólne. Siemka, jestem Wolfik, a to jest mój oryginalny kanał, jak wiadomo jestem Stellą i koleguję się z Mr. Hackerem. Wbijaj na Insta, tu masz Facebooka. Wbijajcie, moi drodzy, wbijajcie, robimy promo. <laughs> Tak, wideo, no i miniaturki, <laughs> boże, ale dzicz. Haker śpiewa kumple, że hej, aż sobie zerknę.
Ten oto dziś zjawił się ktoś, kto zrozumieć nie chce.
O Boże.
Znalazłem kumpla, że hej, bo to ja.
Złoto, złoto, złoto. <laughs> O Boże, ale się uśmiałem. Dawajcie.
Znalazłem kumpla, że hej, bo to ja.
Genialne. Genialne. <laughs>
Nie chcę. Znalazłem kumpla, że hej, bo to ja. Znalazłem kumpla, że hej, bo to ja.
Nie wierzę. Nie, ej, to było zajebiste, naprawdę, to jest złoto. To było złoto, przysięgam ci. Ej, nie, dawno nie widziałem tak dobro... Nie, naprawdę, przysięgam. Aż jeszcze jeden sobie obejrzę, naprawdę, jakiś myszoje <laughs> po niemiecku. <laughs>
In Vietnam beobachtet. Dieser
Ja pierdzielę.
Vorbei, auch bekannt als Vietnam Council Hirsch.
Nie, to jest złoto. Moi drodzy, w komentarzu dawajcie serducha dla myszojelenia.
Metro Ma aus Hirsch.
<laughs> Nie.
Aus Hirsch.
To jest złoto, to jest złoto.
Keine Bälle und
To jest złoto, dawajcie serducha dla myszojelenia.
Gościu, jak ty masz napierdolone w głowie, oczywiście w pozytywny sposób. Moi drodzy, łapeczka i subskrypcja dla Wolfika i w komentarzu serducho, naprawdę. Uśmiałem się jak nigdy. Nie no, pozdro mordo, naprawdę fajny kanał, śmieszny. Nie no, genialny. <laughs> Aż tak napierdolone w głowie, że szok. Dobra, <laughs> kolejny kanał. Także moi drodzy, po tych ciężkich przebojach kolejny kanał to jest Pingwinka XD. Moi drogi, ty nawet kanału nie założyłeś. Gdzie ty masz kanał? Nawet ani nie masz baneru, ani nawet nie masz informacji. Co to jest? Pingwinka. Pingwinka! Przede wszystkim załóż sobie kanał, no i widzę, że tutaj ktoś robi miniaturki, kolejna osoba, która robi miniaturki, także mamy progres, mamy tutaj progres to bardzo duży. MINECRAFT z pingwinką XDDDD. Pokazuj mi tutaj swój filmik. Jest dobra muzyczka. Nie wiem, co to było, ale oto 5 muzyk z maratonu Intro Chux, ja pierdolę. Tu, tu, tu. MINECRAFT na telefon.
I've been locked in the locker. I was picked last in soccer.
Nie no, muzyka bardzo dobra, ale troszeczkę mścisz.
And they say that it's all fun, but that fun, it ain't fun.
Tak troszeczkę.
Man, I'm done. And I know we're all different.
Nie no, fajnie, tak troszeczkę bez mikrofonu nawet jeszcze kanału nie założyłeś, ale widzę tutaj potencjał w tym młodym, młodym pokoleniu. Na pewno młodym, bo jak się spodziewałem, możesz napisać w sumie w komentarzu. Bardzo gorąco cię pozdrawiam i możecie zostawić subskrypcję dla Pingwinki, bo tutaj chociaż robi te miniaturki, także to już jest drugi kanał na 4, tak, jeszcze i jeszcze jeden będzie kanał w dzisiejszym ocenianiu, także moi drodzy, zapraszam na ostatni kanał. Moi drodzy, ostatni kanał. Widzę naprawdę duży progres. Banner, naprawdę bardzo mi się podoba. Banner jest bardzo fajny, awatar również i miniaturki. I ponad 1000 subskrypcji widać. Widać, bo naprawdę robota jest świetnie wykonana, także przejdźmy do informacji. Informacje ogólne, opis. Siemaneczko, witaj na moim kanale, na którym znajdziecie tematykę gier na telefon, ogólnie chodzi o gry. Najczęściej będę nagrywał Brawl Stars. Od razu mówię, że nie jestem jakimś prograczem, ale jestem dobry. Oprócz gier na telefon znajdziecie na nim gry na PS4, takie jak FIFA, MINECRAFT i Formułka. Będą też ciekawostki Q&A. Teraz coś o mnie. Nazywam się Filip, mam 11 lat. Szacunek. 11 lat na karku, 85 tysięcy wyświetleń w przeciągu tak naprawdę półtora roku. Dobra robota, także szanuję, naprawdę bardzo szanuję. Moje hobby to nagrywanie filmów, YouTube to moja pasja, zainteresowania to formuła i piłka nożna. Ja lubię też formułę, zawsze jak byłem mały, to oglądałem Roberta Kubicę. Zawsze, Boże, 10 lat na karku, czy tam 11, zawsze się oglądało, Boże, Formuła 1. Cele mamy tutaj, 1000 subów jest, naprawdę pozdrawiam, jest ponad 1000 subów, także wbijajcie na roli, naprawdę kanał jest mega fajnie zrobiony, możesz w sumie tak samo napisać, czy miniaturki robisz sam, czy masz osobę od tego, ale naprawdę są mega fajnie zrobione, także widać tutaj potencjał w młodym pokoleniu i zobaczmy sobie najnowszy odcinek, także
Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Oj, też cię witam bardzo serdecznie.
Długo nie było odcinków, więc wracam do was z odcinkiem już
Jest bardzo dobry mikrofon i bardzo dobra dykcja, także pozdrawiam.
tydzień. Ale no cóż, pomyślałam, że jak tydzień robiłem maraton, to tydzień sobie zrobię przerwę. Ale dzisiaj wracam z odcinkami, teraz odcinki będą się pojawiać co 2-3 dni. Postaram się
2-3 dni, moi drodzy, to jest aktywny youtuber normalnie.
najwyraźniej, znaczy no najwyraźniej tak musiało być. Postaram się nagrywać co... I co? Zagramy sobie ze 3 rundki solo.
Powiem ci tak, dykcja bardzo dobra, widać potencjał, naprawdę. Coś czuję, że jak będziesz chciał nagrywać, to naprawdę możesz osiągnąć sukces na YouTube, także pozdrawiam cię bardzo gorąco. I moi drodzy, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się przede wszystkim odcinek spodobał, nie zapomnijcie go ocenić, skomentować, zostawić subskrypcji. I moi drodzy, standardowo widzimy się w kolejnych odcinkach, także do zobaczenia wszystkim i cześć.